Cześć, tu Kriss, witajcie na kolejnym filmie. Na pewno się zastanawiacie, co to za półmiski, ale nie będziemy się zajmować rzeźbieniem w glinie. Mam taki oto procesor A M D F X F D cztery tysiące sto, czyli to jest F X cztery tysiące sto, czterordzeniowiec. No i niestety, jak go zamówiłem na popularnym portalu aukcyjno-ogłoszeniowym, ma pogięte nóżki. Miał być dobry, no ale niestety przyszedł z pogiętymi nóżkami. Nie wiem, czy to jest wina sprzedawcy, czy mm, dostawcy, ciężko określić. No i w ogóle dochodzenie teraz tego będzie dosyć kłopotliwe, bo no, słowo przeciwko słowu. Szanse są raczej marne. I jak naprostować te nóżki? No już Wam tłumaczę. Bierzecie jakiś stary talerz, miseczkę, nalewacie do miseczki wody, zwykłej wody, tylko musi być oczywiście przygotowana. Znaczy przygotowana, musi być gorąca. Nie ma znaczenia, czy jest przygotowana. Kładziecie talerzyk na to i czekacie. Trzeba troszkę odczekać, tak żeby nam się to fajnie nagrzało. Procesor powinien się nagrzać od ceramiki tutaj, od talerza, tak żeby osiągnął temperaturę dosyć wysoką. Dlaczego? Bo jeżeli byśmy teraz próbowali nóżki naprostować, no to jest dosyć duża szansa, że po prostu którąś łamiemy. W każdym rogu są nóżki pokrzywione, tutaj, tutaj, dolne też. No dobra, zaczynamy. Nie wiem, czy to się uda. Spróbujemy. Nagrzany już jest procesor, czuć jest gorący. Także to możemy odsunąć. No i zabawa. Zabawa zabawą, ale jak połamię, to się chyba wkurzę. Bo naprawdę jest je łatwo połamać. Są strasznie delikatne te nóżki. Zwłaszcza w Ryzenach i procesorach serii A M D F X. Oczywiście odginamy bardzo powoli igiełką. Czym wolniej, tym lepiej. No łatwo się odgina, bo jest nagrzany procesor, więc to łatwo idzie, bardzo łatwo, bo bardzo łatwo się odgina. I odginamy zawsze od góry, ale naprawdę trzeba delikatnie, żeby nie łamać. Jak łamiesz, to, no to już praktycznie można powiedzieć, że masz po C P U, bo no jest szansa, że możesz złamać nóżkę, która jest akurat jakimś pinem nieużywanym do niczego, bo są takie piny też. Ale z reguły lepiej żadnych nie łamać. No dwie mi się udało naprostować, już jeszcze zostały po tej stronie. Cztery tylko, <laughs> nieźle. To jest straszne, jak mógł procesor w takim stanie do mnie dojść. Prawie się udało naszego F X-a odzyskać. To jest F X chyba jeszcze z serii Vishera, to nie jest Bulldozer, ale nie jestem pewien na sto procent. Wydaje mi się, że model cztery tysiące sto to jeszcze był przed buldożerami.
No, prawie się udało odgiąć te piny z tej strony już, wszystkie. Kupę czasu schodzi na takie odginanie niestety. Przesadnie nie ma co ich prostować, jak mówiłem. One się w slocie powinny już same mniej więcej naprostować. Zresztą większość slotów ma takie jakby rowki, prowadniczki, które mm, powinny naprostować mm, C P U też, te nóżki w C P U. Po wielu trudach udało się naprostować. Mm, wszystkie nóżki są proste. No i co? Teraz musimy tylko włożyć procesor do gniazda, zobaczyć, czy pasuje. Jeżeli nie będzie pasował, no to trzeba daną nóżkę jeszcze troszkę yy, naprostować. To będzie czuć po prostu w gnieździe, jeżeli procesor nie chce wejść. No to próbujemy. Bierzemy komputer i wymieniamy C P U. No dobra, teraz muszę ten procesor jakoś tutaj zamontować. To jest mój komputer. Tutaj mam jakiś procesor włożony. Nie pamiętam, co to było, zaraz zobaczymy. Hmm, Phenom model H D pięćset pięćdziesiąt W F K. To jest chyba jakiś Phenom dwójka, to jest nawet, to jest jakiś Phenom chyba dwurdzeniowy, o ile się nie mylę, albo trzydzeniowy, nie jestem pewien, musiałem sprawdzić. Którzy mogą się pytać, czemu zmieniam Phenoma dwójkę na najsłabszy procesor z serii F X. Yy, proste. Phenom dwójka nie obsługuje instrukcji A V X, a procesory z serii F X już je obsługują. Na M S I dziewięćset siedemdziesiąt A G czterdzieści trzy można dodatkowe rdzenie na niektórych procesorach odblokować. No dlatego korzystałem z tego Phenoma. Jego mi chyba wykrywało jako Phenoma B pięćdziesiąt albo coś takiego, jako czterordzeniowca po aktywacji tej funkcji. Także próbujemy, trzeba tylko wycięcia znaleźć, jak idą. No i można próbować go włożyć. No i dwie opcje, albo wejdzie, albo nie. No, jedna strona wchodzi. Widzę. Ale druga ma troszkę problem. Druga ma troszkę problem, jak widać. Oczywiście, żeby takiego A M D F X-a tutaj włożyć, to trzeba mieć wejście mm, socket A M trzy plus. W ogóle to tutaj chyba był ten wentylator źle zamontowany. Nie wiem dlaczego. No komputer wiadomo ze złomu wzięty. Bo powinien być w tą stronę. No, dlatego postaram się go prawidłowo zamontować. Na razie bez pasty termoprzewodzącej, bo ja nie wiem, czy on działa, ten procesor. Jeszcze. Dobra, trzyma się. Radiatorek podłączymy. Znaczy wentylator od radiatora.
No i miejmy nadzieję, że ta maszyna będzie działać, bo jak nie będzie działać, to straciłem tylko kupę czasu. Dobra, procesor zamieniony, odpalamy maszynę. Komputer się odpala. Jak się ekran zapali, to będzie sukces. Widzę, że się zapala, jest ok. Na razie nic nie widać. Jest, udało się, super, superancko. No dobra, komputer nam się odpalił, widzę, że działa wszystko. Nic się nie wiesza jak na razie. Temperatura troszkę wysoka, ale być może te procesory mają taką temperaturę, to muszę sobie poczytać o nich. Nie miałem jeszcze procesora z serii F X. Nie używałem. Raczej ogólnie z A M D to tylko miałem Phenomy od jedynki do dwójki, chyba Athlona jeszcze miałem raz, ale serii F X nigdy nie używałem. Jak widać tutaj T D P tego procesora to dziewięćdziesiąt pięć watów, czyli troszkę, troszkę lubi się grzać, że tak powiem. Wcześniej mówiłem, że prawdopodobnie to jest, e, jądro Vishera, ale się pomyliłem, to jest jądro Zambezi. Nie jest to Vishera. Myślałem, że model F X czterysta to jest Vishera, ale przepraszam, pomyliłem się, to jest jeszcze Zambezi. I fak-, faktycznie mamy tutaj instrukcję A S oraz A V X, więc z gierkami, które chcę odpalić, nie powinno być żadnego problemu. Procesor o dziwo posiada aż osiem megabajtów pamięci, cache trzeciego poziomu i cztery megabajty cache poziomu drugiego. Zmieniłem go z Phenoma dwójki, bo z bardzo prostej przyczyny. Nie chodził mi Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. Po prostu gra się wykrzaczała, nie chciała się nawet włączyć. Z ciekawości włączę Cyberpunka, czy w ogóle będzie działać, czy w ogóle się odpali. Bo przedtem nie mogłem go nawet odpalić. Zerknijmy, czy się uruchomi. Teoretycznie powinien działać. Tam jeszcze muszę na procesor pastę dać, bo na razie tylko go testowo włączyłem, żeby zobaczyć, czy, czy śmiga. No dobra, widzę, że się odpalił Cyberpunk. Powiem tak, widzę, że gierka się odpaliła. W takich ustawieniach się odpaliła jak ostatnio zostawiłem, czyli w zwykłym H D. Nie jest to oczywiście Full H D. I jest grywalna. Śmiało jest grywalna, myślę, że około trzydziestu klatek spokojnie jest. Nic się nam tutaj nie kaszani. Grafika trochę ciulowa, bo są ustawienia, yy, dosyć małe tam włączone. No tak z ciekawości sobie zerknę, czy ten procesor będzie miał wpływ jakikolwiek, jeżeli damy tutaj Full H D, może nie Full H D, ale maksymalną rozdziałkę, jaką obczai ta karta graficzna. Znaczy, może nie karta, bardziej monitor, tak. Mamy już maksymalną rozdziałkę. To i tak dobrze ta gra chodzi na taką rozdzielczość. Bo mamy tysiąc sześćset osiemdziesiąt na tysiąc pięćdziesiąt. Ten monitor więcej nie wyciągnie po prostu. Czyli nieźle. No to pora zmienić mm, tutaj jakość. Damy na średnią. Zobaczymy, czy coś to da.
Damy tutaj średnio i zobaczymy, czy będzie kiepsko, czy będzie troszkę lepiej. Wydaje mi się, że jest chyba lepiej niż na Intelu. Nie tnie tak, nie tnie tak jak na Intelu. Jak na Intelu dawałem średnie ustawienia, to gra potrafiła niesamowicie przylagować. Mamy, wydaje mi się, tak na oko około dwudziestu dwóch do dwudziestu pięciu klatek maksymalnie. No dobra, tragedii nie ma. Mm, temperatura procesora to jest jakieś pięćdziesiąt cztery stopnie, pokazuje G P U siedemdziesiąt dziewięć, no to G P U mi się trochę grzeje jednak. Zużycie procesora dziewięćdziesiąt osiem procent ponad, sto procent czasami. No ale ta gra jest wymagająca. Granie w siedemnastu klatkach to jest trochę sadomasochizm. Ale jak ktoś, jak ktoś chce, czemu nie? No dobra, Star Citizen jako tako chodzi na tej karcie graficznej i na tym procesorze, ale nie jest to może idealne, idealna rozgrywka, bo mamy z piętnaście klatek, więcej nie będzie. Może nawet z dziesięć klatek czasami. Ale udało się uruchomić, także mm, chociaż tyle wiem, że działa. No właśnie się zlagowało. Ale zazwyczaj ta gra w miarę jako tako działa, że można się poruszać po przestrzeni. Dobra, także dzięki za oglądanie tego filmiku. Procesor udało się uratować, nóżki naprostować. Także zapraszam do kolejnych filmów. Trzymajcie się, cześć.